Już. Dobry wieczór Państwu. Witam tutaj Państwa chłopaków Świebodzina. Wspaniałe ludzie bywają. Wspaniale ludzi, wspaniale ludzie Świebodzina są z nami z dobrej drogi. No i po prostu trzeba im coś zaśpiewać. Nie? Jesteśmy gdzieś na łąkach, gdzieś nieważne. A tu też są ludzie, no i też zaśpiewać. Nie? Jedziemy! Kończył się dzień, jak w serialach film. Niewiele z spraw znajdę w nim. Mówię do ścian, bez serc i bez dusz. Papieros mi zgasł, późno już. Siedem nocy i siedem długich dni. Już ten tydzień od niechcenia przyniósł mi. Kalejdoskop twarzy spotkań miejsc, lecz bez ciebie, chociaż jesteś gdzieś. Za firanką z paru smutków, paru szczęść. Zaczęło się banalnie tak. Był taki koncert, taki wiersz, byłaś ty, byłem ja i reflektoru ostry flash. Siedem nocy i siedem długich dni. Już ten tydzień od niechcenia przyniósł mi kalejdoskop twarzy spotkań miejsc, lecz bez siebie, chociaż jesteś gdzieś. Za firanką z paru smutków, paru szczęść.
Skończyło się.